Witam gorąco Państwa. Ubolewam z powodu opóźnienia. Tu akurat na pewno jest mojej winy, bo staram się zdążać zawsze punktualnie, chociaż jest tempo niesamowite, bo jak niektórzy wiedzą z Radia Maryja, wczoraj od 4 rano do 11 pisałem, potem pociąg 2 godziny opóźnienia, no a potem od 6:15 do 2 było w Radiu Maryja. I kto słuchał po 12 godzinie wieczór, to jeszcze po północy do 2 była bardzo ciekawa dyskusja. Właściwie głównie osoby z Polonii, ale było to świetne pod względem nastroju, myślę atmosfery. No a przedtem profesor Wolniewicz też doskonale, myślę, włączył się moim tym, ja go uwielbiam jako partnera, a przypomnę tu tylko taki mały, zabawny szczegół, że kiedy z rok temu spytałem go, że właściwie jak to się stało, że znalazłem w nim takiego znakomitego partnera intelektualnego. A na to profesor Wolniewicz, palec Boży, powiedział. To jest tak znamienne. Natomiast proszę Państwa, ja się tym bardziej cieszę, że już kolejny raz od roku jestem u Państwa. Wtedy nie wszyscy byli, a chciałem przypomnieć, dla mnie Ostrołęka wiąże się, no ale nie wiem, czy to dobrze słychać, tak? Z jednym z moich ulubionych bohaterów, generałem Józefem Bemem, i zawsze przebywając na Węgrzech byłem dumny z tego. Tak, troszkę niżej, tak. Przebywając na Węgrzech byłem dumny z tego, że jest tyle ulic Bema, skwerów, placów w różnych miejscach i oczywiście słynny plac generała Józefa Bema tuż nad Dunajem, z pomnikiem generała Bema, od którego zaczęło się powstanie węgierskie, gdzie Węgrzy wyrazili swoją solidarność z Polską ku czci polskiego bohatera narodowego. Czy dobrze słychać, czy nie ma pogłosia? Dlatego pogłosia. I ja może przypomnę, że właściwie największy poeta węgierski, Sándor Petőfi, był adiutantem generała Bema, rozmawiali po francusku oczywiście, a nie po węgiersku, zginął od kozackiej dzidy i właśnie Sándor Petőfi napisał kilka wierszy o Bemie, pełnych entuzjazmu, o Bemie jako główną dowodzącym Armii Siedmiogrodzkiej, tam brzmiały słowa: Mi ne győznénk, hisz Bem a vezérünk, a szabadság régi bajnoka.
Bosszúálló fényjel jár előttünk Ostrołęko véres csillaga. Słyszycie Państwo nazwę Ostrołęka? Czyż my nie zwyciężymy? Przecież Bem jest naszym wodzem, osobą, dawny bojownik wolności, mściwym światłem jarzy się przed nami krwawa gwiazda Ostrołęki. Zresztą tu Bem jest symbolem tego polskiego patriotyzmu wolnościowego, bo taki się u nas ukształtował przez stulecia. Nie szowinizm, a polski patriotyzm wolnościowy. Ja muszę powiedzieć, na przykład z ogromną przyjemnością czytałem na Węgrzech słowa bardzo popularnej w latach 30. i 40. XIX wieku na Węgrzech pieśni Búsul a lengyel hona alapotjan mert Poniatowski nincsen a világon. Budzi się, smuci się Polak losem swej ojczyzny, bo Poniatowskiego już nie ma na polu bitwy. Ale tam były kapitalne słowa, o co walczą potem każde narody. I było, że na przykład Prusak walczy o dyscyplinę, Hiszpan z próżności, Węgier o dobrobyt, o jólétet i csak a lengyel hisz a szabadságért. I tylko Polak walczy o wolność. I to lubiłem się przekomarzać z Węgrami, zwłaszcza w czasach po Solidarności, bo ich tak kupiono gospodarczo, no, mieli zapełnione żołądki. Owszem, jak wiecie Państwo, Węgry były wtedy pod względem zaopatrzenia znakomite, ale równocześnie jakby zrezygnowali z działań wolnościowych. Najpierw stłumiono im powstanie, a potem na długo zniechęcono do wszelkich zrywów. Więc mówiłem, lubiłem cytować tą piosenkę, że Węgier walczy dla dobrobytu, a tylko Polak walczy dla wolności. Tu jest książka, która jest w pewnym stopniu obejmuje to, co jest tematem jego wystąpienia. Przypomnę, że wstęp do niej napisał ksiądz biskup Edward Frankowski, stwierdzając przygotowane przez profesora Jerzego Roberta Nowaka dwa tomiki Co Polska dała światu, to dwa skarbczyki nadziei w czasie tylu zwątpień i rozgoryczeń. Przypominają o chlubnej przeszłości, by dodać otuchy Polakom w dniach zaniżonych lotów. Autor wskazuje, jak wiele można zrobić, byle tylko się chciało chcieć i było się wiernym najpiękniejszym ideom polskiej historii.
Ja nie chcę idealizować polskiej historii, choć ją bardzo kocham, ani idealizować naszej nacji. Niejednokrotnie pisałem i piszę o wadach polskich, ale i tak uważam, że mamy więcej zalet, ale mówię, jestem za tym, żeby je przypominać. W czas takich zagrożeń jak teraz na przykład niejednokrotnie przypominałem, że już w XVII wieku lekarz króla Jana III Sobieskiego O'Connor napisał 3 lata po Wiktorii Wiedeńskiej, że Polacy zawsze łatwiej dadzą się oszukać, niż oszukają innych. Nie chcę nikogo namawiać, żebyśmy lepiej oszukiwali innych, ale żebyśmy po prostu nie byli pierwszymi naiwnymi, bo jednak i w ostatnich 20 lat, choćby przy prywatyzacjach, poznaliśmy wiele oszustw. No cóż, ubolewam niejednokrotnie, że zmarnowane zostało świetne państwo, jakie było, państwo jagiellońskie. Dlaczego upadek Polski był ciosem? Bo była krajem demokracji wobec despotyzmu. Niestety zmarnowano je przez to, że może byliśmy też za bardzo wielkoduszni wobec wrogów. Jak ja czytam na przykład Erazma z Rotterdamu, słynnego humanistę z początku wieku XVI, jak on gratuluje Zygmuntowi Staremu, że mógł dobić oto wroga, zakon krzyżacki, a tak wspaniałomyślnie mu darował, w czasie, gdy gdzie indziej stękają oręże, król wybrał pokój. No to myślę, niestety bardzo źle się stało, bo trzeba było dobić wroga i mielibyśmy spokój na długo. Jeśli czytam kapelana Lisowczyków, Dębołęckiego, książeczka wydana w 1632 roku, Przewagi Elearów Polskich, czyli tych jeźdźców Lisowczyków. I niestety naiwny kapelan chwali Lisowczyków i Polaków generalnie, że my pomogliśmy cesarzowi tylko dla wiary i dla sławy, a nic mu nie zabraliśmy. Inne narody jak pomagały cesarzowi Austrii, to uszczknęły z jego posiadłości. A oto Polacy tacy wspaniali, że nie żądali żadnych terytoriów. I Dębołęcki wie jeszcze, że na Śląsku żyją Polacy, że oni tam dominują i mówią polskim językiem. Oto mogliśmy odebrać Śląsk, a tego nie zrobiliśmy. Więc ja te cechy w historii naszej Taka właśnie naiwność, skrajna wielkoduszność, to mnie ogromnie denerwują. Myślę, że za nie płaciliśmy i płacimy. I jest kapitalny tekst Józefa Unszlichta, księdza, choć brata bolszewika, skrajnego mordercy, czekisty, który był zastępcą Dzierżyńskiego. A Unszlicht w jednej rodzinie byli jak gdyby Kain i Abel. Kain ten bolszewik okrutny, Józef, i Julian Unszlicht, który pokochał polską historię, pamiętając o tym, jak gościnna była wobec narodu żydowskiego i co więcej, oburzał się.